Wczoraj nie należy do mnie, jutro jest bardzo niepewne. Mam tylko dzisiaj, więc dzisiaj pomyślę o czasie i co mi przyniesie. Każda godzina to jest last minute, każda minuta to jest last minute, każda sekunda to jest last minute, mój last minute, a tyle wiem.
Witamy w Last Minute. Ja jestem Mateusz. W Last Minute staramy się podzielić tym, co nas ujęło, co nas dotknęło lub poruszyło nasze serca w tym czasie wakacji z Bogiem. Dzisiejszym gościem jest brat Sebastian. Witaj, Sebastianie.
Witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich.
Brat Sebastian, brat mniejszy kapucyn, misjonarz, harcerz, tak?
Bardzo, bardzo pięknie mi przedstawiłeś, dziękuję bardzo.
E, Będę mówił do ciebie, Sebastian, bo ustaliliśmy, że tak, <laughs> że tak jest okej.
Tak, jak najbardziej.
Świetnie. E, słuchaj, no, jesteśmy na wakacjach z Bogiem. E, jesteś tutaj z nami jako uczestnik, e, prowadzisz posługę, e, czyli taki multitasking <laughs> robisz.
Mhm, mhm,
E, ale mm, zadam ci tylko pytanie, no bo jak wspomniałem, misjonarz, pewnie tutaj wielu osobom, które nas nie znają albo które ciebie nie znają, e, podniosły się już uszy i troszkę o, o tym, e, chociaż troszeczkę.
mhm,
Jak długo już jesteś na misji?
mhm.
Bo jesteś na misji gdzie?
Ja pracuję jako kapłan, jako brat, jako zakonnik w Gabonie na Równiku, w Afryce Centralnej. Jestem tam od czterech lat i od trzech lat równo posługuję w takiej parafii i miejscowości, która się nazywa Nutum. To jest około pięćdziesiąt kilometrów od stolicy. Stolica nazywa się Libreville. Gabon jest to dawna kolonia francuska, równo, równo na równiku w Afryce Centralnej.
Mhm. Czyli tam posługujesz się językiem francuskim na co dzień.
Tak, w Gabonie większość ludzi mówi język urzędowy i w ogóle taki użytkowy, ten codzienny to jest język francuski, ale jest też wiele języków plemiennych, około dwudziestu siedmiu języków plemiennych takich lokalnych, ale większość ludzi bardzo dobrze mówi po francusku i to jest język taki, który się, którego używa się najczęściej.
Mhm. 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 E, trzy lata, cztery lata to jest, to jest szmat czasu. Ja jestem w Anglii już e, ponad, e, ponad piętnaście lat.
Mhm.
E, ale wiem, że te pierwsze lata to już jest, to już jest coś. Gdzie ci bliżej? Polska mhm. czy Afryka?
W tym momencie to już Afryka, tak mi się wydaje, dlatego że mm, cztery lata dla mnie, pierwsze dwa lata to jest taki okres, w którym ty jeszcze tęsknisz, jakoś tam jest, takie, jest jeszcze to przywiązanie takie fizyczne, emocjonalne z ludźmi, którzy, który, który, którymi byłeś przez długi czas, ale jestem przekonany, że po właśnie trzy cztery lata to jest okres, w którym zaczyna zawiązywać tam relacje, to jak to się mówi też bardzo fajnie na różnego rodzaju nau- nauczaniach na, na, w czasie tych naszych wakacji z Bogiem, że zaczyna zawiązywać już więzi, przyzwyczajać się, wchodzić w tą kulturę, w obyczaje.
Mhm. Mhm.
Dlatego jak najbardziej Gabon jest mi już bardziej, bardzo bliski, ale nigdy człowiek nie wyrzeka się swoich korzeni.
<laughs> Nie, no absolutnie.
Nie da się o nich zapomnieć.
Tak. Nie, tu się całkowicie zgodzę przez swoją też historię, co prawda w innym <laughs> zakątku kraju.
Dobrze, wracając do naszych wakacji z Bogiem, tego czasu tutaj, tak jak e, wspomniałem, e, masz różne role tutaj, jesteś kapłanem. E, moje w pewien sposób, ale myślę, że wielu ludzi ogólnie takie zrozumienie jest, że no, no osoba taka jak kapłan, która przyjeżdża na takie wakacje z Bogiem, gdzie uczestniczy, starają się czerpać, no czego ty się jeszcze możesz nauczyć, ale czy jest, czy jest coś, czego się możesz jeszcze nauczyć?
Mhm, mhm.
Zawsze możemy się czegoś nauczyć, ale czego ty się możesz nauczyć?
Mhm. Tak.
Co jest dla ciebie? Co, co złapałeś?
Ja, ja mogę powiedzieć, że sama nazwa bardzo mi się podoba tych, tego czasu, który tu macie, który tu mamy, dlatego że to są wakacje z Bogiem i ja, że przyznam, że jestem teraz na moich wakacjach osobistych, yy, gdzie staram się odpocząć po intensywnym dwóch latach bycia w Afryce.
Mhm.
I ja po pierwsze to przyjechałem tutaj odpocząć i rzeczywiście to jest czas, w którym ja mogę odpocząć duchowo, fizycznie i mentalnie.
Mhm.
I to jest coś takiego, czego nie da się, co, co jest bardzo ważne w życiu, bo można, bo treści są wszędzie, nauczanie jest wszędzie, ale jeżeli jest dobry klimat, jeżeli jest dobra atmosfera, to, to już daje bardzo dużo, bo odpoczywa twoje serce, odpoczywa twoje ciało.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja mogę powiedzieć, że z mojej strony po pierwsze to, to nie chodzi, w moim, moim przypadku tutaj nie chodzi o to, żeby się czegoś nauczyć, ale żeby w atmosferze z Bogiem, w modlitwą, w dobrej wspólnocie chrześcijan odpocząć.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja, ja rzeczywiście czuję, że odpocząłem to tutaj kilka, te kilka dni, ale są również treści.
Mhm.
To jak dzisiaj na, na nauczaniu było chyba z, o więziach, o tym, że, że pewne treści mogą być powtarzane wiele razy.
Mhm.
I ja bardzo wiele z rzeczy, które tutaj padają, znam z, jakby z teoretycznie z seminarium, z książek, które czytałem.
Mhm.
Ale prawda jest taka, że Pan Bóg bardzo często w pewną, z pewną treścią, z pewną treścią przemawia do nas w tym momencie i kiedyś ona cię nie dotykała, ale w tym momencie, kiedy On mówi i jest do ciebie, to ona cię dotknie.
Mhm.
I ja mam tu takie miejsca, w których Pan Bóg mnie dotyka właśnie tym, tymi treściami, nie ze względu na to, że to jest nowe, tylko ze względu na to, że to jest do mnie dziś powiedziane.
Mhm. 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 To jest ten czas.
To jest ten czas. Plus do tego ja jestem bardzo wdzięczny za modlitwę.
Mhm. Mhm.
Takim, ja mam w zakonie, jako zakonnik bardzo dużo takiej modlitwy tradycyjnej, brewiarz, adoracja, ale byłem dotknięty już dwa razy tutaj bardzo modlitwą wstawienniczą, modlitwą uwielbienia i to jest coś, czego mi brakowało troszeczkę i jestem wdzięczny za to, że Pan Bóg mi to dał.
Mhm. Mhm. No właśnie, modlitwa uwielbienia, tam gdzie teraz jesteś, gdzie posługujesz. E, jaki jest ten charakter? Ja będę czasem wracał do tego, do, do tego klimatu właśnie Afryki, e, Gabonu.
Mhm, mhm, mhm.
E, no bo tutaj poruszamy się w tej, e, w tej charyzmatycznej jakby e, motywie wielbienia Boga, e, modlenia się, tak? I jak to u ciebie wygląda?
Mhm, mhm.
To jest bardziej...
Na pewno tak, Afryka sama z siebie jest dużo bardziej emocjonalna. I te emocje to jest coś, coś takiego, co my widzimy tutaj na uwielbieniu, gdzie Pan trzeba, to musi być ta atmosfera, musi być ta, ta, ta taka, ten klimat, w który pomaga nam wejść w, w modlitwę.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
I ludzie są rzeczywiście bardzo uczuciowi przez pogodę, przez słońce, przez charaktery ludzi tam, więc jakby te, ta, Ta modlitwa jest tam bardzo taka emocjonalna, jest dużo śpiewu, tańca, radości i, i tam wszyscy są charyzmatykami pod tym względem.
Mhm. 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 Mhm.
Dzieci, średni, młodzież i dorośli są charyzmatykami.
Aha.
Tam każdy podnosi ręce, tam każdy wstaje, tam każdy tańczy i to jest to z natury.
Aha. Mhm. Tak.
Tak? Tylko że w moim przypadku, dlaczego, dlaczego dla mnie jest ważna tutaj ta modlitwa charyzmatyczna tu w Polsce czy tu w Smolanach? Dlatego, że modlę się w swoim języku i to jest coś innego niż modlitwa po francusku, bo serce jednak zostaje, jednak mhm.
Mhm. Tak.
ja uważam, że serce się przywiązuje do języka.
Mhm.
I druga rzecz, mimo tego, że ja czuję się już trochę Gabończykiem, czuję się trochę Afrykańczykiem, czasem, czasem mam, czasem mam tak, że w Gabonie zapominam, że jestem biały, <laughs> ale y, jest coś takiego, że my mamy te swoje klimaty, które są zupełnie inne niż klimaty afrykańskie.
Mhm. Mhm. No nie wi-, nie widać tego po tobie jeszcze. Mhm. <laughs> Mhm.
Klimaty afrykańskie są dużo bardziej skoczne, radosne, dużo bardziej takie mm, gorące.
Mhm. Tak.
A my tu, my jednak się modlimy tutaj trochę spokojnie, to nasze uwielbienie jest takie bardziej y, melancholijne, ja uważam, takie bardziej, takie bardziej poetyckie i ja uważam, że to jest coś dużo bliżej mojemu, moim, moim korzeniom, mojej naturze y, i dlatego to Pan Bóg mnie bardziej dotyka jednak.
Jeszcze. <laughs> Wciąż. <laughs> Aha. Tak. Mhm. No to jest coś, co Wojciech Cejrowski zauważył w jednej ze swoich książek, gdy on podróżował, że właśnie w tych krajach, do których on dotarł, gdy obserwował ludzi, którzy się modlą, no Polacy mają coś w sobie, ten taki, ten taki melancholizm, tak jak ty to określiłeś, tak?
Mhm, mhm, mhm.
Myślę, że to jest coś, czego się wyzbywamy powoli, dzięki temu, że ta kultura um, wielbienia Boga do, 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 dociera do nas, bo ona wciąż do nas dociera.
Mhm. Mhm, mhm.
Ale jak to, jak ty się z tym czułeś, no bo powiedzmy, no to jest coś, ja bym to porównał do osoby, która przychodzi właśnie do wspólnoty, która w ten sposób wielbi Boga, jak my.
Mhm. Mhm.
Porównałbym wtedy takiego ciebie, który jedzie do Afryki, e, brat, brewiarz, tak, to stateczność i nagle tutaj ręce w górę, wszyscy <laughs> gdzie tylko się da, tak?
Mhm, mhm. Tak, tak, tak. Ja, ja jakoś miałem takie...
Jak, jak, jak było to trudne?
Tak, dla mnie akurat personalnie, osobiście to nie było trudne i mnie od początku właściwie ludzie zaczynali nazywać Père de la Joie, czyli ojc, taki y, ojciec radości.
Aha.
Do mnie mówili tak, Père de la Joie, to znaczy taki brat, który bardzo szybko wchodzi w tą ich kulturę.
Mhm. Aha. Mhm.
Dlaczego? No ja uważam, że przez to, że miałem takie korzenie charyzmatyczne, yy, właśnie posługi i modlitwy z grupy charyzmatycznych w swoim życiu, to, to dla mnie wejście w uwielbienie, czy taką modlitwę radości, modlitwę spontaniczną było dużo łatwiejsze, ale rzeczywiście mają, jest taki stereotyp trochę Europejczyka, czy Polaka nawet, bo my tam jesteśmy jako Polacy na misjach, jest nam tam jako bracia kapucyni, jest taki, ludzie, oni uważają, że my jesteśmy trochę sztywni i smutni.
Mhm. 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 No właśnie, dlaczego?
<laughs>
E, no bo tak, no bo e, no my jesteśmy z Kościoła Rzymskokatolickiego, prawda? E, Z tego, co ja wiem, no to protestanci jakby zainicjowali to głównie.
Mhm, mhm.
I nam się to spodobało, wzięliśmy, mylę się historycznie?
Nie, nie, nie. To masz rację, tylko że, tylko że Afryka to jest zupełnie in, inny rozdział.
Tak, ale no tak, tak, tylko właśnie do czego, do, do czego piję.
<laughs>
Dlaczego właśnie tam, tej części świata jest łatwiej? Bo wydaje mi się, że to jest łatwiejsze, to jest piękniejsze, a my jesteśmy właśnie tacy.
Tak, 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 tak.
Z czego to wynika?
Mhm.
Czy to są kwestie historyczne, czy gdzieś byliśmy po prostu, bardzo przepraszam za to powiedzenie, zgwałceni po prostu gdzieś i nie możemy się wydobyć tej, tej radości, tej pełni z naszego serca?
Mhm. Mhm.
Czy nie wiem, czy, czy z czegoś innego?
Ja nie jestem specjalistą od historii, ale jestem przekonany, że jest to historia i kultura.
Mhm.
I historia i kultura to jest coś takiego, co się, z historia ma wpływ na nas. Tutaj e, mieliśmy w nauczaniu bardzo dużo o, o tych ranach, czy o tych jakichś, o, o tym, co, co bierzemy z tych, jakby z, po naszych rodzicach, czy coś w tym stylu, co, co dziedziczy, dziedziczymy.
Mhm. Mhm.
Ja jestem przekonany, że dziedziczymy również kulturę i dziedziczymy również taką mentalność.
Mhm.
E, I mentalność to jest coś takiego, co jest strasznie trudno zmienić.
Mhm.
I tam jest zupełnie inna mentalność i zupełnie inna kultura.
Mhm. Mhm.
Ale Kościół jest ten sam. I Jezus jest ten sam.
Mhm.
I Duch Święty jest ten sam. I ta nasza kultura i ta nasza mentalność niestety bardzo często jest, naznacza naszą modlitwę.
Mhm. Mhm.
I ja, ja gdybym miał szukać w moim intelekcie, w jakimś tam wiedzy mojej, tego skąd, gdzie ta, skąd, ta, skąd pochodzi nasz charakter modlitwy, to ja bym powiedział, że jest to średniowiecze.
Mhm. Mhm.
Plus do, do tego my mieliśmy dosyć tragiczną historię zaborów i wojen.
Mhm.
I to jestem przekonany, że to naznaczyło nasze serca pewnemu rodzaju ranami i smutkiem.
Mhm. Mhm.
I to powoduje, że my, my do Boga podchodzimy poważnie.
Mhm.
I niestety musimy te rany, rany historyczne i rany też kulturowe w pewnym sensie leczyć, żeby Pan Bóg czynił nas ludźmi radosnymi i wolnymi, bo, bo głosimy dobrą nowinę.
Tak. Mhm.
Głosimy coś, co nas ma wyzwalać, dawać nam radość życia.
Mhm. Mhm.
Bóg, pierwsze, pierwsze przesłanie Boga, pierwsze, pierwsza Boga miłości i cywilizacji miłości, pierwsze przesłanie do człowieka jest to, że Bóg chce czynić nas szczęśliwymi.
Mhm.
I teraz pytanie, co to jest szczęście?
Mhm. Czy, tak, czyli e, wrócę tutaj e, parę sekund.
<laughs>
E, czyli znowu kręcimy się wokół lęków, o których mówimy e, tutaj na, na tych wakacjach w Smolanach. E, to są znowu lęki, dużo dalsze, bo aż e, no nie parę dziesiąt lat, ale paręset lat na, nawet, e, które zostały gdzieś zasiane w naszych praprzodkach, później przodkach.
Mhm. Mhm, mhm.
No bo później jest wojna, komunizm, tak?
Mhm.
To znowu jest wszystko pod pręgierzem jakimś, nie możesz e, się uzewnętrzniać.
Tak, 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 tak. Mhm.
E, ale z drugiej strony no, też są ludzie, wydaje mi się, szczęśliwi, którzy, tak trochę tutaj odwrócę to, e, też są ludzie szczęśliwi, którzy w ten e, taki stateczny tro-, trochę model e, oddają chwałę Bogu.
Mhm.
Czy mieli, mielibyśmy prawo powiedzieć, że coś jest gorsze, coś jest lepsze?
I widzimy bardzo... Nie mamy prawa takiego czegoś mhm. powiedzieć, ale na pewno mamy prawo powiedzieć, bo dlaczego możemy powiedzieć, że ta kultura i ta historia miała, miała swoje piękne karty.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że, że możemy zobaczyć, jak pojedzie się za granicę. Nie jestem pewien jak w Anglii, ale na przykład w Afryce Polacy są znani z Jana Pawła drugiego, ze świętej Faustyny, z świętego Maksymiliana Kolbego, czyli tych świętych, którzy na tej kulturze naszej, która nam się wydaje smutna, się wychowali i dali piękne owoce.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yy, I, i to jest coś znanego na całym świecie.
Mhm.
Więc jakby jest to, ta, ta, ta religijność wydała piękne owoce. Mhm. Tylko pytanie jest, czy, czy dziś ona jest, czy, czy żyjemy, czy to jest ta sama, to jest ten sam duch, ten sam ogień, który był w Janie Pawle drugim, świętej Faustynie, Maksymilianie Kolbe i wcześniejszych świętych y, polskich, którego my mamy.
Mhm. Mhm.
Czy my odziedziczyliśmy takąś kulturę, a nie odziedziczyliśmy wiary i płomienia ognia tego, którego Bóg chce dać.
Mhm. No w świętej Faustynie, co prawda ona nie, przynajmniej nikt nie opisywał, żeby ona podnosiła ręce i, i skakała, aczkolwiek no z tych dzie- Tak?
Nie, w dzienniczku ona mówi bardzo dużo takich rzeczy, oczywiście.
Aha. A w, czytałem dzienniczki, musiałem e, nie <laughs> pominąć ten szczegół, aczkolwiek przy, przy...
Na pewno ona, ona była niesamowicie charyzmatyczna.
Tak, i właśnie o to, to chciałem powiedzieć, że ona, że ona na pewno była, bo przecież to, w jaki sposób ona pisała, tak, to stamtąd użyję twojego słowa i bije ogień, tak?
<laughs> Tak, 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 tak.
Więc może nie w ten, może to nie było, a może było.
Mhm.
<laughs> Może to było tak, jak my tutaj u nas na sali podnosimy ręce, ale, mm, ale tak, czyli gdzieś były te iskry, tak?
Mhm, mhm.
Były te iskry, ale one zostały przez coś przykryte.
Mhm, mhm.
Yy, lęki. Jak walczysz z lękami?
Mhm.
Czy rozpoznałeś swoje lęki?
Ja.
Czy rozpoznajesz je dalej?
Yy, tak, jak najbardziej rozpoznałem swoje lęki. Yy, ja wiem, że już wiele lęków we mnie Pan Bóg uzdrowił.
Mhm.
Ja rozpoznawałem te lęki w czasie formacji w seminarium, w czasie modlitwy charyzmatycznej, w czasie, w czasie właśnie takich seansów uzdrowień i, i, i wtedy Pan Bóg rzeczywiście działa w moim życiu.
Mhm.
I ja jestem przekonany, że to, co też nam jest tutaj dawane na rekolekcjach, na, na tych naszych wakacjach z Bogiem, że, że lęki muszę, rozna- muszę, muszę znaleźć sam z sobą i z Panem Bogiem.
Mhm.
Pomagają mi w tym ludzie, którzy mi pokazują pewne rzeczy, które we mnie nie działają.
Mhm.
I ja, ja y, rozpoznałem lęki na modlitwie.
Mhm.
Na modlitwie. Na, tej, na tym, tym momencie, kiedy byłem z Bogiem, też ludzie mi mówili.
Mhm.
Na przykład jesteś smutny.
Mhm.
Czemu jesteś taki smutny? Albo dlaczego jesteś taki sztywny?
Mhm. Mhm.
Albo dlaczego, yy, dlaczego jesteś taki jakiś zamknięty w sobie?
Mhm.
Dlaczego nie masz w sobie jakiejś takiej radości, tego, tego optymizmu? Ja taki byłem kiedyś, ale Pan Bóg to we mnie uzdrowił.
Mhm.
I ja pamiętam dokładnie momenty mojego uzdrowienia, w których, których Pan Bóg mnie dotykał, który dawał mi nowe serce.
Mhm.
I, i jestem, jestem głęboko przekonany, że, że jest jeszcze na pewno są jakieś pewne rany we mnie, są we mnie jakieś lęki, ale już wiele Pan Bóg rzeczy zrobił.
Mhm. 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 E, to było ciekawe, co powiedziałeś, że mm, Usłyszałeś to od Boga na modlitwie, ale ludzie ci też to powiedzieli. Jesteś w stanie powiedzieć, co przyszło szybciej? Który głos? Ten tutaj czy ten z góry?
Ja jestem przekonany, że na, na początku przychodzi, na początku są ludzie mówią.
Mhm.
Jeżeli masz dobrych ludzi, którzy są otwarci, którzy żyją z tobą w prawdzie, otaczasz się rzeczywiście dobrą wspólnotą, która chce ci mówić tak po prostu wprost.
Mhm. Mhm.
Ktoś, kto, kto cię szanuje i ma do ciebie miłość, to będzie ci mówił prawdę o tobie.
Mhm.
Więc na początku mówili ludzie, ale jak masz te rany, jak masz te lęki, to ty nie chcesz tego słuchać.
Mhm. Mhm.
Ale jak później Pan Bóg przychodzi ze światłem i, i ci mówi o tym właśnie też na modlitwie i jesteś tym, który żyje w Duchu Świętym, czy jesteś otwarty na, na to Jego słowo, to będziesz to łączył i, i będziesz widział, że o, chyba coś w tym jest, chyba jest jakaś prawda.
Mhm. Tak. Mhm.
I w pewnym momencie jest też taki moment, ja miałem bynajmniej w swoim życiu taki moment, w którym ty już naprawdę masz dosyć na przykład tych ran i tych lęków.
Mhm. Mhm.
Masz już, jesteś prze, już przekroczony limit twojej, twojej cierpliwości.
Mhm. Mhm.
I wtedy wołasz, wtedy krzyczysz do Boga.
Mhm. Mhm.
I to jest ten moment, najlepszy moment uzdrowienia, to jest ten moment, w którym krzyczysz, jesteś już totalnie rozerwany, jesteś totalnie, yy, masz, wiesz, że wszystko tylko możesz złożyć Bogu.
Mhm. Mhm.
I On przychodzi i uzdrawia.
Mhm. E, obnażysz się bardziej? Co to było? Co było, co było, co było tym momentem? Co, co, co przelało tą czarę? To był e, jakiś incydent? To było to, że czułeś się źle ze sobą? To było...
Mhm. Ja, ja byłem w czasie w seminarium już, będąc w seminarium, byłem człowiekiem, żyłem we wspólnocie, żyłem na modlitwie z Bogiem, miałem dużo czasu na modlitwę, ale ja czułem się samotny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czułem się totalnie samotny. I prawda była taka, że ja po prostu byłem samotny ze względu na moje rany.
Mhm.
Czyli ja, ja dostawałem tak naprawdę wszystko, co potrzebowałem.
Tak.
Dostawałem miłość wspólnoty, dostawałem modlitwę, miałem, miałem takie rzeczy naturalnie zapewnione wszystkie.
Mhm. Mhm.
Ale ja nie potrafiłem się z tego cieszyć, nie potrafiłem tym żyć, nie potrafiłem być szczęśliwy w relacjach.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że miałem tą ranę.
Mhm.
I to było coś takiego, że ja mówiłem Bogu, że jeżeli, jeżeli ja mam zostać w zakonie, mam zostać kapłanem, to ty musisz mi to uzdrowić, bo ja będę tu cierpiał.
Mhm. Czyli to uzdrowienie było już jak, jak, jak już byłeś e, w zakonie. Tak.
Jak byłem w seminarium, tak, tak.
Długo po przyjściu do seminarium to się stało?
Yy, to, to się stało, mi się wydaje, że z pięć lat po, z pięć sześć lat po przyjściu do seminarium. Ja miałem dziesięć lat formacji, czyli dosyć długo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yy, I to już było tak, że był okres, na przyjmo-, był czas na przyjmowanie ślubów wieczystych, yy, to ja powiedziałem Bogu, że jeżeli Ty nie uzdrowisz mojego serca, żebym poczuł się szczęśliwy, żebym wiedział, że to jest Twoja droga, żebyś mi to pokazał i nie uzdrowisz mojego serca, to ja tu nie zostaję.
Mhm. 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 Mhm.
I on wtedy przyszedł właśnie, ja pojechałem na wakacje na, na rekolekcję na, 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 na Świętego Pawła, tę rekolekcję nowej ewangelizacji z z wspólnotą, jak to się nazywa, tej nowej ewangelizacji od Pallotynów z Lublina.
Mhm. Mhm. Mhm.
I było coś takiego, że rzeczywiście, yy, rzeczywiście Pan Bóg na modlitwie nie dość, że mnie zawołał, że pokazał mi wspólnotę, to jeszcze, to jeszcze mnie uzdrowił.
Mhm. Mhm. Mhm.
I dał mi nowe serce.
Mhm. Czyli znowu lęki, więzi, więź z Bogiem, którą widzę, że miałeś, miałeś poukładaną więź z Bogiem.
Mhm, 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 mhm.
Czyli to, to od czego zaczynamy, to od czego się dzisiaj uczyliśmy, więź z Bogiem musi być poukładana.
Tak.
E, miałeś mentora, przewodnika? Ja rozumiem, że macie kogoś takiego, musicie mieć.
Mhm. Na pewno było, było, u nas jest coś takiego, że praktykujemy regularną spowiedź, praktykujemy, mamy regularną modlitwę, mamy ojca duchowego, z którym, który cię zna, który cię prowadzi, ale jak najbardziej jest również, zawsze masz, szukasz kogoś, kto by...
Mhm. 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 Mhm.
Nie, nie, ja uważam, że nie zawsze musi być tak, nie, nie zawsze musi być tak, że jedna osoba cię prowadzi.
Mhm.
I był, było kilka takich osób w moim życiu.
Mhm.
Ja, i to w większości byli kapłani, czy moi współbracia, którzy są kapłanami, którzy rzeczywiście mi pokazywali jakąś tam drogę, pomagali mi w tym, żeby wzrastać.
Mhm. Mhm.
I do tej pory mam z nimi kontakt.
Mhm.
Do tej pory staram się czerpać jakąś siłę z nimi.
Mhm. Czyli dalej dzięki tym więziom, tego i tego rodzaju więziom, e, masz szansę dalej prowadzić swój roz-, rozwój, walczyć z tymi lękami. E, zak-, e, zakończając, ponieważ e, ja bym, tak jak powiedziałem przed, po, po, jeszcze dwie godziny bym tutaj sobie <laughs> rozmawiał, ale mamy czas limitowany trochę.
Rozumiem, rozumiem jak najbardziej.
E, zawsze chcę zapytać mojego gościa o, o radę, e, więc e, jaką byś dał radę osobom, które walczą, są na etapie rozpoznawania walki albo zastanawiania się, czy one mają e, ten problem z lękami te, tego typu jak ty. Jaką byś dał im radę dla tych, którzy są na początku tej drogi?
Ja bym użył cytatu z, dzisiejszej, z dzisiejszego nauczania, który mówi, że nieuzdrowione rany powodują jeszcze głębsze rany.
Mhm.
I bo jestem przekonany, że każdy z nas ma rany.
Mhm.
Ty też masz rany.
Mhm.
Ty też masz coś do uzdrowienia. I chciej to znaleźć, szukaj pomocy, walcz.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że jeżeli tego nie, to się nie stanie, to to będzie powodować jeszcze większe rany i a nikt nie chce być jeszcze bardziej cierpiący. Każdy chce być uzdrowiony, każdy chce mieć życie.
Mhm. Na pewno. Tak.
Tak jak dzisiaj było to, to zawołanie takie bardzo ładne na konferencji, rośnij, żyj i rośnij.
Mhm.
Każdy chce żyć i rosnąć i, i żeby żyć i rosnąć, potrzebujemy znaleźć te rany i leczyć te rany. Ja bym powiedział odwagi do znalezienia tych ran, czyli żeby nie, to, że nie, to nie mów, że nie masz, nie mów, że nie potrzebujesz pomocy, nie zaprzeczaj.
Mhm. Nie zaprzeczaj. Mhm. Mhm.
Z, powiedz sobie tak, to jest moja rana, to jest mój problem, chcę to zmienić, chcę walczyć, chcę, potrzebuję pomocy i to już będzie bardzo dużo.
Mhm. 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 I tym akcentem nawi- nawołującym do wzrastania walki i uświadomienia sobie zakończymy.
Mhm.
Ogromnie Ci dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję.
Mnóstwo fantastycznych treści. Dziękuję Ci za Twoje świadectwo.
Mhm.
E, fantastycznie. Dziękuję bardzo i do następnego spotkania.
Dziękuję bardzo również, pozdrawiam wszystkich.
Hej.
Należy do mnie.
Rewelacja.
Jutro jest bardzo niepewne. Mam tylko dzisiaj, więc dzisiaj pomyślę o czasie i co mi przyniesie. Każda godzina to jest last minute, każda minuta to jest last minute, każda sekunda to jest last minute, mój last minute, a tyle wiem.